Jako że filmy oglądają nie wszyscy od deski do deski, a chciałbym wspomóc jednego tutaj z Polaków w Kambodży, to polecam jego kanał Azja Life. Link będzie pod spodem, także zajrzyjcie do niego, zostawcie komentarz od raportu, zostawcie subskrypcję, bo wiem, że mu na tym zależy, godziny oglądania, pooglądajcie jego filmy, bo wiem, że mu na tym zależy i on o tym nie wie, zróbmy mu niespodziankę, ja go dawno nie widziałem, słyszałem o niego na filmach, tak więc link będzie pod spodem, zajrzyjcie, dajcie chłopu suba. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Srejlej naprawia kapustę, którą wczoraj przesoliła. Srejle, bo kapusta była zasłona. I musi ją rozcieńczyć, dlatego kupiłem taki drugi szklany dzban. Kupiłem taką miskę, żeby jej było łatwiej. Kupiłem szatkownicę dwie różne, ale i tak mamy u góry szatkownicę, nie wiemy za bardzo gdzie, ale ona woli tym szatkować, tasakiem. A tu jest ta, co wczoraj pokazywałem, kapusta kiszona, która była zasłona. A ja teraz idę nakarmić psy. Wiem, że kuchenka dojechana, ale zamówiłem już z nową, także nakarmię psy. Składam wczorajszy odcinek na wczoraj i działamy dalej. No. Przyniosłem jej telefon, to sobie muzyczkę puści przynajmniej, a do tej miski wygodniej. Dobra, ja byłem jeszcze dziś śmieci wynieść dzisiaj 3 czy 4 worki, żeśmy tam na ten... I teraz piję sodę z limonką. I idę składać odcinek już w końcu, bo ile mam roboty takiej, wiecie, dodatkowej, to tam się w głowie nie mieści. To Lejla, idziemy na kontrolę, sprawdzić, co tam się dzieje na kuchni. Tam film składam, ale teraz mi się pliki zrzucają. O, jest wymieszane. Dobra, ja byłem po sodę, tak naprawdę. No i Srejlej zrobiła swoją robotę już do końca. Srejlej była na zakupach, wróciła z zakupów, kupiła 4 kokosy, owoce, jajka, anty jakieś moskito sprawy. Dobra. Lejla się cieszy. Srejlej znowu jedzie kupić mi kawę w ziarnach, no żebym non stop nie zamawiał, a w nocy jest problem, czasem robię live'a, chcę się napić kawy, a kawiarnie albo pozamykane, albo ci od delivery nie przyjmują zleceń. Także pojechała kupić kawę w ziarnach. A ja składam filmy, tak, z dwóch kamer. Muszę dużo, dużo więcej roboty. To nie jest nawet 2 razy więcej, to jest 3 razy więcej, bo pierw ta kamera oglądać, ta, a później, no, nieważne. Ci, co wiedzą, to wiedzą, ci, co nie wiedzą, to może nawet nie zrozumieją. To znaczy, uwierzcie na słowo, jest przy tym roboty. Ale robię, bo dzięki temu nasze filmy są ciekawsze i jest urozmaicenie, bo mam z kilku perspektyw wydarzenia nagrywane, także i łatwiej mi jak jadę na motorze i łatwiej mi jak skaczę do basenu, tak? Pomimo że iPhone też jest niby wodoodporny, ale już tyle uszkodzeń miał i tak dalej, że też nie chcę próbować. Sorejle była kupić kawę, kilo W ziarnach arabika 29 dolka. O, rachuneczek jest, ale ja jej przelałem 50, to co chcesz mi resztę oddać? Nie musisz. Żeby nie było. 29 dolarów amerykańskich. No właśnie, <laughs> pytam się Strejle, no to po co mi ten rachunek? To take it. No. <laughs> Przelałem jej 50 na tą kawę. Zgodnie z zaleceniami widzów w komentarzach, żeby psy nie gryzły mi zieleni, to kupiłem wołowe kości. Ja już im nieraz dawałem wołowe kości, ale ktoś napisał, żeby dać surowe. Więc teraz dostały surowe i się bawią. Bawią, no gryzą, to jest akt, to nie jest zabawa, to jest rytuał ich. Nie. Bo te gotowane to tak się pobawiły, pobawiły i rozrzucały, później się tylko robactwo złaziło do tych kości. I teraz tak, Lejla gdzie indziej, a na pozycjach oddalonych bezpiecznie od Lejli, jakieś 30, 40, no 30 metrów, Stefcio sobie swoją kość obrabia. Strynie zbiera tu jakieś liście. Jakaś przyprawa to dla niej jest. Dobra, ja siadam, bo muszę składać odcinek. No to ja. To też zjem. Kwaskowe. To się daje jako przyprawę. To pożułem i wypluwam, ale może i okej. O, kawę mam. I have coffee, yeah? O, sobie zrobiła mi arabikę. Dobra, a ja tu składam odcineczek cały czas. Dobra. Mamy kawę. Się napijemy kawę. No to próbujemy. A Australia przyszła pływać.
Słuchajcie, taka kwestia. Ostatnio na moim live'ie było ponad 1700 osób. W pierwsze 5 minut zebrało się 1000 osób, ale myśleliśmy, że bijemy rekord, a ja zajrzałem dzisiaj w statystyki i takie starsze live'y z Apolonii 1, jak one wtedy, jak kanał najlepiej szedł, no to ponad 3000 nawet, a takich po 2500 osób to było dużo live'ów. Zaraz Wam pokażę ten 3000. Tutaj był taki live napiwek dla June i na tym live'ie największa liczba widzów 3070, a średnia na live'ie była 2401 widzów. Także tak to wyglądało. Także żeby pobić rekord, no to trzeba pobić 3000, no powiedzmy 300 dojść, no to będziemy pamiętać, że jest rekord. Tamten live, tutaj macie statystyki, subskrybentów 9 doszło i zarobił 544 dolary 58 centów. Ten napis, że jest szacunkowe, oni tak piszą, żeby później nie było jakichś końcówek. Jeszcze są zawsze ostatni dzień do zliczenia, bo te live'y cały czas jeszcze biją, te filmy cały czas zarabiają. To jest tak, że jak ja wrzucę film, to on mi zarabia powiedzmy te 80%, a te reszta filmów, ja tak mówię orientacyjnie, które są te ponad 1500 filmów na kanale, one cały czas biją tam leciutko, jeden więcej, drugi mniej, ale one cały czas chodzą i też generują jakiś przychód, także tutaj to jest taka sytuacja, a tutaj jak widzicie te szacunkowe przychody, no to jest zawsze, że te dni jeszcze ostatnie dwa nie są zliczone, oni zliczają i dopiero później przekazują. Poza tym może się wachnąć przelicznik walut do dnia wypłaty, a to jest na przeliczniku dzisiejszym, bo to jest wszystko tam z Irlandii od YouTube amerykańskiej. Dobra, lecimy dalej z kanałem, z filmem. A co tu za zebranie? Nocne, wieczorne podjadanie. Khmerzy tak mają. Wychowywali się często, oni mają coś takiego jak taki podest. I sobie siedzą na takiej podłodze i jedzą. I jak tu nawet siostra, rodzinka przyjeżdżała do Strejly, to one wolą w kuchni tutaj sobie muzyczkę puścić z telefonu. Siedzą w kuchni, na podłodze i jedzą. Takie oto przyzwyczajenia z lat młodości. A tutaj kapusta na świeżo, to ona dużo gazu produkuje, będzie się unosić. To odkręciłem. Co jakiś czas przedziurawiam szpikulcem. O tak, tutaj się prezentuje. A ja tak patrzę, bo to tutaj się przywiesi się na ściereczki. Stroje tutaj obczyściła, to za dnia pokażę. Idę zamknąć bramkę, żeby już się nam tu nikt nie kręcił. Streje to sobie lubi tutaj leżeć w hamaku i zajada sobie takie na przykład owoce, takie fasolowate. Co to jest? To jest chyba fasola w ogóle, nie? To rozdupczymy jedno, będziemy wiedzieć.
Nie, to taki owoc jest. Jeszcze nie wszystko jadłem. Z pestką. To jest pestka. Faskowy, może być. Ktoś wie, co to jest? Napiszcie w komentarzach. No i co? Musiałem na live'ie lodówkę przestawić, bo Lejla skrobie, bo coś niby tam jest pod spodem, a nie ma, już to coś uciekło, przecież biegło gdzieś tam. Witam z rana dnia kolejnego. Bardzo wczesnego rana. Stefan to się jeszcze przeciąga i obserwację od razu prowadzi, czy coś u góry nie siedzi, jakiś zwierz. Ja tu może trochę zaraz podleję trawę, kwiaty, rośliny, roślinność ogólnie. W tle słychać, jak grają na cymbałach w świątyni. Nie przeszkadza to w ogóle, bo to jest taki bardzo delikatnie, a dodaje tutaj klimatu azjatyckiego. Strzelej też wstała, gdzieś dzwoni. Co jest grane? Spakowała się, pojechała. Co pieski? Zostaliśmy sami. Ale już nie leżą, już sobie wyszły. Oczywiście był to lekki clickbait, na który sobie pozwoliłem. Strejlia miała planowany wyjazd do matki, do mamy pojechała na parę dni i wróć. Wróć, ale teraz hulaj dusza, piekła nie ma. Tak więc ja sobie pozwolę na poranną jajecznicę z jajkami, smażoną na oliwie z oliwek. W międzyczasie przygotowujemy sobie szczypior. Wbijamy jajka, solimy, mieszamy, tego już nie muszę mówić. Ja dodaję odrobinę magii. To jest bardzo ważne. O, i oczywiście u górę szczypior i oczywiście bez chlebka, bo jesteśmy na diecie. A ja z rana kolejny kokos. Słuchajcie, ja się na moment położyłem, w międzyczasie był gość od basenu, zresztą codziennie przychodzi oprócz niedziel, sprząta, jest taki specjalny z tyłu mamy urządzenie, to się nazywa odkurzacz do basenu. Podłącza sobie pod ciśnieniem wody i sprząta basen, sprawdza czystość i od czasu do czasu dorzuca chemię. Ja teraz sobie też kawę zamówiłem z Cafe Amazon, dwie kawy, bo nawet mi się nie chce robić. Tak jak wiecie, Strejlej pojechała. Czekam, już powinien jechać ten z kawami. Kierowca, trzeba iść pod bramkę. O, już przyjechał.
Mamy to. Słuchajcie, mam gości Polaków, podróżników, nie wiem, czy się nagrywają. Później to ustalimy, ale kapusta mi wybiła. Wszędzie syf, z rejle wyjechała, nie ma komu posprzątać. Ale to znaczy, że procesy idą, kiszenia. Muszę poprzebijać, żeby gazy powychodziły. Widzicie? Bąbelkuje od razu. Dobra, widzicie? Wystarczyło ponakuwać i od razu cała szyjka wody opadła. Gaz wyszedł i opadło po prostu cała ta struktura. Słuchajcie, właśnie stałem się szczęśliwym właścicielem, później wam pokażę tej oto Hondy Wave. Honda Wave w bardzo dobrym stanie. Także kolejny motocykl w stajni, to jest już motocykl z biegami, którego będziemy najprawdopodobniej wypożyczać. Dobra, goście pojechali. Motor mi sprzedali, motor, ale jeszcze im go użyczyłem, żeby sobie wrócili do siebie i jeszcze dzisiaj zajadą do mnie, później go przywieźć. A ja idę nakarmić psy, a kwestia motoru będzie ruszona w kolejnym odcinku. Także bardzo wszystkim dziękuję za oglądalność. Nasz kanał naprawdę idzie do góry. Naprawdę cieszę się, że jest i odbiór, a zarazem ja też w drugą stronę daję ten content codziennie o 6 rano. Trzymam się tego, wy to doceniacie. Jest taka win-win, że tak powiem, sprzężenie zwrotne i w jedną stronę, i w drugą. Bardzo wam dziękuję. A turyści od motocykla, który od nich kupiłem, nie nagrywają się, ale niedługo przyjadą, jest taki mały poczęstunek, tak żebyśmy sobie posiedzieli przy czymś. A oni jeszcze mają przywieźć pomidory, bo nie mam żadnych warzyw, to się jeszcze pomidory zrobi. Oni i tak coś pojechali zjeść, tam się przebrać, swoje sprawy pozałatwiać, wyjazd i tak dalej. A to tak, żeby później jak przyjadą, żeby coś na tym stole było. Aha, słuchajcie, na koniec chciałem niespodziankę zrobić tutaj Polakowi. Azja Life kanał. Fajnie prowadzi na spokojnie, szuka subskrybentów. Trochę mu tak idzie, trochę nie idzie. Posłuchajcie, wpadnijcie, zostawcie komentarz od raportu, łapkę w górę, subskrypcja najważniejsze dla niego teraz i czas oglądania. I on o tym nie wie, że tak będzie, tak? Że możemy fajną niespodziankę zrobić człowiekowi, nie? A jakieś tam ma filmy tutaj z Kambodży opowiada. Dobra, także to by było na tyle. Link będzie też w opisie do jego kanału. Robimy taką małą niespodziankę człowiekowi. Pozdrawiam, cześć.